Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym, e, chciałbym Wam przedstawić kolejną teorię z Lego Ninjago. To będzie druga teoria dotycząca wężonów. Na samym starcie chciałbym jeszcze wspomnieć, że macie w opisie oczywiście link do tej teorii, bo ona nie jest moja, wzięta z Fantoma. A teraz możemy już yy, oczywiście zaczynać. Historia wężonów to chyba naj, najczęściej zmieniany i wykorzystywany przez twórców, a przez to dosyć niejasny motyw. Przez lata zmieniał się ich stwórca, Pożeracz Światów, pierwszy mistrz Spinjitzu, ich przywódca, Pożeracz Światów, Anakondowscy, o, czy przyczyna wojny z nimi, Pożeracz Światów, ostrzeżenie przed Złotym Władcą, Chen. Aspektem ich historii, który został praktycznie całkowicie wymazany, jest Pożeracz i to właśnie on jest głównym powodem powstania tej teorii. Inną kwestią jest jeszcze wspomniany przez Garmadona w odcinku Zaklęcie pokój zawarty między wężonami i ludźmi. Dlaczego między gatunkami panowało takie napięcie i wrogość? Krótko po powstaniu krainy Ninjago, pierwszy mistrz Spinjitzu stworzył wężonów. Pierwotnie był to pokojowy gatunek żyjący w zgodzie z ludźmi. Od początku istnienia wężonowie obawiali, obawiali się, że jakiś tyran przejmie moc ich stwórcy i sprowadzi na świat nieszczęście. Stąd klątwa Złotego Władcy. Kiedy Pożeracz Światów urósł do, do odpowiednich rozmiarów, udało mu się przyciągnąć wężonów na jego stronę. Tak rozpoczęła się pierwsza wojna z wężonami, w której brali udział pierwsi mistrzowie żywiołów, dowodzeni przez pierwszego mistrza Spinjitzu. Konflikt skończył się pokonaniem Pożeracza przez pierwszego mistrza Spinjitzu, uśpieniem go i uwolnieniem pod Ouroboros, uwięzieniem pod Ouroboros, sorki. Wężonowie podpisali rozejm i starali się utrzymać pokój, jednak niechęć między gatunkami pozostała. Po latach Chen przekazał każdej ze stron, iż ta druga chce ją oszukać. Tak wybuchła druga wojna z wężonami, dowodzonymi przez anakondowców. Brali w niej, w niej udział drudzy mistrzowie żywiołów. Konflikt zakończył się uwięzieniem wężonów w pięciu grobowcach i wygnaniu anakondyjskich generałów do przeklętej krainy. Tak oto wygląda druga teoria Lego Ninjago o wężonach. Jeśli Wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał oraz napiszcie komentarz, bo tworzenie filmów dla Was jest naprawdę mm, długotrwałe i zajmuje dużo czasu zmontowanie i samo nagranie. Proszę, cię właśnie, proszę Was, żebyście właśnie docenili tą pracę i zostawili łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. Z dzisiejszego odcinka to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję, a teraz do zobaczenia, cześć, no i pa!